Gotowi na wiosnę i chwilę przyjemności? Dziś w Nożem i Widelcem kuchnia na wodzie i to w domu pływającym po rzece. Ten niezwykły obiekt na razie przechodzi testy na wodach bydgoskiej rzeki Brdy, ale już niedługo jego oryginał trafi do stolicy. Rafał Godziemski ma niepowtarzalną szansę sprawdzić apetyty wilków rzecznych. Dziś przyrządzi karkówkę z warzywami i grzybami, uwieńczoną chrupiącą tortillą. Rafał Godziemski to szef kuchni z ponad 20-letnim stażem. Przepisy, które tworzy dla Państwa, są nieskomplikowane, wymagają jedynie wielkiej miłości do jedzenia. Rafał Godziemski zaskoczy smakiem, ale na pewno nie uszczupli Państwa portfela. Czas na karkówkę przyrządzoną na prawdziwym housebocie.
Na jednostkach pływających zawsze mile widziani są kucharze. Dlatego jestem tutaj ja. Wchodząc na łódź, pamiętajmy, abyśmy zrobili zakupy wcześniej. Tu nie będzie przystanków. Ja sobie wziąłem dobry kawałek karkówki. Pokroję bardzo drobno. Taka fajna potrawa, aby sobie potem usiąść, spuścić nogi i patrzeć na piękne widoki. Oczywiście spożywając bardzo dobre jedzenie. Tak przygotowane mięso włożę do miski. Dodam troszkę przyprawy do wieprzowiny, papryki słodkiej, odrobinę oleju, troszkę sosu sojowego, taką łyżkę. Całość wymieszam.
Tu nie ma czasu na odstawianie, bo załoga jest głodna. Całość ląduje w garnku i bardzo mocno przesmażę. W międzyczasie pokroję kawałek cebuli, taką średnią kostkę. Położę sobie na bok. Sporo czosnku. Chciałbym, aby ten smak dominował w tej potrawie, więc pokroję bardzo cienkie plastry. Trzeba pamiętać, aby co chwilę pomieszać, aby się mięso nie spaliło. Czosnek gotowy. Pobiorę sobie kilka listków mięty i też drobno posiekam. Mięso pięknie nam się przesmaża. Dodam cebulę. To już jest ten czas. Cebulka delikatnie nam się zeszkliła. Wleję troszeczkę whisky. Podpalimy. Uwaga na włosy. Wcześniej przygotowałem sobie troszeczkę grzybów mun. Sparzyłem je po prostu. Dorzucę do mięsa. Dodam kostkę masła. Uzupełnię wodą. Tylko przykryję mięso. I będę gotował tak długo, aż mięso będzie miękkie. Mięso nam się gotuje. Dodam czosnek.
Przygotowałem sobie serek topiony, taki bardzo naturalny. Dodam troszeczkę śmietany. Odleję troszeczkę wywaru. Łyżką rozpuszczę ser. Z powodzeniem możemy tą samą czynność wykonać mikserem, ale trzeba mieć prąd. I tak przygotowany ser wrzucę do mięsa. Wypłuczę pozostałość. Będę gotował tak długo, aż mi się sos zredukuje. Czyli krótko mówiąc, odparuje. Aby danie nie było takie smutne, dodam odrobinę papryki pokrojoną w kostkę. Oczywiście, jeśli ktoś uwielbia ostre dania, możemy wymienić słodką paprykę na ostrą chili. Kilka cienko pokrojonych krążków pora. Sos pięknie gęstnieje. Karkówka dochodzi. Smakuje zacnie. Na koniec dodam posiekaną miętę. Odrobinę skórki z limonki. Dobrze wymieszam. Tak naprawdę to danie już jest gotowe.
Mam nadzieję, że załoga będzie zadowolona. Ależ pięknie pachnie. Tak, to jest to. Czas położyć na talerzu. Na dno talerza położę gulasz z mięsem i z grzybami. Nie będę żałował sosu, bo jest idealny do tego dania. Na górę natrę troszeczkę sera. Bardzo pożywne danie na długie podróże. Zakończę łyżką kwaśnej śmietany, ale podam ze smażoną tortillą. Takie kawałki ręcznie urwane będą świetnym uzupełnieniem dania. A w takich warunkach jest to bardzo, bardzo praktyczne. Odrobina szczypiorku na zakończenie. I tak to ja mogę pływać.
Więcej informacji o programie na profilu Nożem i Widelcem na Facebooku. Kolejny odcinek już za tydzień.